W Nisku robi się moda na teatr. Tak twierdzi mój rozmówca. Osobowość, aktor, reżyser, bardzo ciekawy człowiek, a moim dzisiejszym gościem jest Marek Urban. Witam serdecznie, panie Marku.
Witam, szanowany.
Cieszę się, że możemy porozmawiać. Witamy serdecznie również naszych widzów, sympatyków naszego czasu, telewizji naszego czasu, magazynu nadsańskiego Nasz Czas. Jesteśmy w nowym budynku Niżańskiego Centrum Kultury Sokół, a więc nastrój kultury, nastrój sztuki będzie towarzyszył naszej dzisiejszej rozmowie. I zacznę może od takiej kwestii, która jest takim, myślę, że nie tylko moim stwierdzeniem. Panie Marku, pan jest naprawdę bardzo ciekawym człowiekiem, uzdolnionym, utalentowanym. Mogę powiedzieć tak. Wystarczy, że wyjdzie pan tylko na scenę, rozejrzy się pan na prawo, na lewo, uśmiechnie się, ukłoni. Może pan zejść ze sceny i sukces jest murowany. Czy zgodzi się pan z takim stwierdzeniem? <laughs>
Kiedyś było takie powiedzenie o Jasiu Kobuszewskim, że on nic nie musi robić na scenie, on wystarczy, że przejdzie przez scenę. No nie wiem, to jest jakiś dar. To nie jest, ja tego się nie nauczyłem, tego się chyba nie da nauczyć. To jest po prostu coś w człowieku takiego, co przykuwa uwagę, co zwraca uwagę. Sposób mówienia, wyrażania się, jakieś tam ostrzejsze wyrazy czasami. To też przykuwa uwagę, w jaki sposób ludzie w ten sposób reagują. No i jakoś to się właśnie w ten sposób odbywa. Niemniej jednak no, teatr bez aktora, bez osobowości na scenie, no nie jest teatrem. To musi być coś.
To nie wystarczy nauczyć się, nie wystarczy się nauczyć roli na pamięć, nie wystarczy siedzieć w tym miejscu, gdzie reżyser powiedział, nie wystarczy wstawać w tym miejscu, kiedy reżyser przewidział, nie wystarczy poruszać się zgodnie z sztuką, która jest napisana i wskazówki są do niej.
Oczywiście.
Nie wystarczy. Trzeba jeszcze dołożyć to coś. Śmiałem się zawsze z tego, że tłumaczyłem zawsze naszym aktorom, którzy grają w tym naszym teatrze Kontynuacja, że różnica między teatrem amatorskim a teatrem zawodowym jest taka, że w teatrze zawodowym każdy aktor ma jakiś warsztat, czyli ma już przygotowany jest do sceny. I on gra tyle, ile reżyser mu pozwoli. Czyli odtąd dotąd tyle mu wolno, bo reżyser ma taką wizję. Natomiast w teatrze amatorskim reżyser jest bardzo ważny na próbach. Natomiast na przedstawieniu każdy aktor gra ile potrafi. <laughs> Taka jest różnica między tymi dwoma teatrami. Niemniej jednak jest to... Trzeba to przede wszystkim lubić.
Tak jest.
Trzeba przede wszystkim mieć taką pasję. Trzeba tą pasję w jakiś sposób skądś wziąć. U mnie ona się wzięła z bardzo prostej przyczyny. Musiałem odrobinę mieć takiej iskry Bożej do tego, bo już w szkole podstawowej nawet w przedszkolu, już, prawda, wyróżniałem się jakimiś tam wierszykami, jakimiś występami. Ciągle próbowałem coś ze sobą tam robić i później nauczyciele to, jakby to powiedzieć, wykorzystywali, no bo mieli takiego człowieka, więc szkoda było go nie zatrudnić do czegokolwiek.
Tak, tak jest.
W związku z tym i w szkole podstawowej, i w szkole średniej cały czas. A później przerwa. Bo w życiu jest tak, że nie zawsze się w swoje pasje może realizować, nie zawsze się ma na to możliwości. A przede wszystkim jest taka sprawa, że trzeba za coś żyć. To jest podstawowa rzecz. W związku z powyższym, no, jestem już teraz, można powiedzieć, o mnie starej daty, no bo rocznik powojenny, ale niewiele powojenny. Także, że to inaczej świat wyglądał wtedy. Wtedy szkoła teatralna, aktorstwo to no, było elitarne i powiedzmy sobie szczerze, przez ludzi typu mój dziadek, ojciec na przykład, uważany trochę za taki zawód, no co tam będziesz się błazna z siebie robił, takie. Aczkolwiek wszyscy kochali i lubili teatr, ale uważali, że to jest taki zawód troszeczkę, także to tak działało, powiedzmy sobie, przez wieki, ale i później dopiero do mnie teatr wrócił, jak Nie miałem, znaczy jak już byłem w wieku podeszłym, zacząłem mieć więcej czasu.
Tak, tak jest. No, tak jest.
Dzieci już miały swoje dzieci, troszkę miałem inne spojrzenie na wiele spraw i wtedy tak uderzyło mnie, że trzeba to robić. Trzeba to robić, co się kiedyś zaczęło 20, 30, 50 parę lat temu i w związku z tym po prostu zacząłem to robić. No, jak wszystko w życiu, też dzieło przypadku, no, że akuratnie tu, że akuratnie w tym miejscu, że spotkałem się akuratnie z Wiesiem Kieżunem, że pamiętałem o Bogusiu Pelcu, z którym chodziliśmy do jednej klasy przez 11 lat, bo wtedy się 11 lat chodziło do matury, że znaliśmy się bardzo dobrze, że po prostu mogłem ich, bo Wiesiu grał już w teatrze Logos, gdzie wciągnął mnie do ostatniego dzieła, jakim było zagranie przed sklepem jubilera Jana Pawła II. Także zbieg takich pewnych okoliczności, to nie było tak, że tu nic nie było. To nie było tak, że przyszedł Urban i objawienie nastąpiło, prawda?
Oczywiście.
Nie. Ja po prostu swoją pasją jak gdyby umocniłem to, co się już działo w Nisku. A teraz no doszliśmy już do takiego czegoś, że mogę powiedzieć, tak jak redaktor na początku mówił, że stworzyliśmy jednak jakąś modę na teatr w Nisku.
Właśnie, więc tak jak ja też obserwuję, no to rzeczywiście takim mocnym wejściem to była jesień 2007 roku, rok Stanisława Wyspiańskiego, widowisko teatralno-lalkowe Wesele w reżyserii właśnie pana Iw. No to był wtedy rzeczywiście olbrzymi sukces.
To
Była wnuczka, nawet wtedy pani Dorota Zapędowska-Wyspiańska, która nawet, jak pamiętam, powiedziała, że właśnie tak wyobrażała sobie inscenizację Wesela swojego dziadka, więc no to była recenzja z takich ust naprawdę no, bardzo miarodajna, wiarygodna, z tego co pamiętam bardzo była zadowolona i jak gdyby też od tego zaczął się też taki pana tutaj pochód taki mocny już, że tak powiem, reżysersko-aktorski, udzielanie się właśnie w spektaklach jako reżyser i po prostu no, rozwijanie pięknych kart przez teatr Kontynuacja.
tak. Przede wszystkim to pierwsze przedstawienie stało się dla miasteczka naszego olbrzymim wydarzeniem kulturalnym.
Tak.
To było takie uderzenie, takie widowisko, tak przygotowane, tak zrealizowane, no, że na teatr amatorski wręcz niepojęte. No bo nikt tego tutaj wcześniej w takiej skali nie zrobił, bo zresztą skala samego Wesela jest taka, a nie inna. To nie jest takie przedstawienie, które się da pookrawać. No nie, no po prostu są rzeczy, które musisz zrobić, żeby nie straciło sensu. Także ten 2007 rok, czyli ten początek, To pierwsze widowisko, duży udział tutaj był w tym, powiedzmy szczerze, pana Edwarda Choroszki, naszego dyrektora, bo wtedy powiedzmy sobie szczerze, za jego głową to było sprowadzenie tej wnuczki Wyspiańskiego i tak dalej, co wielce nas, powiedzmy, nobilitowało.
Tak, bo wtedy właśnie, tak, on czuwał nad tym, tak. Tak, pamiętam, tak.
No, nie ma się co oszukiwać, było to olbrzymie wydarzenie i to było pierwsze takie przeżycie społeczeństwa. Władze zauważyły, że coś takiego się robi i tak dalej, gdzie później mogliśmy zawsze tam troszkę zapukać po parę groszy, żeby coś tam było. Czyli to spełniło to swoje zadanie, to pierwsze przedstawienie. A później przyszły następne i tak się to ciągnęło do dnia dzisiejszego, gdzie znowu wróciliśmy
Gdzie znowu właśnie, jak się mówi tradycyjnie, od wesela do wesela.
do wesela. Tak jest.
Właśnie.
<laughs> To jest na temat tego, że ktoś mówi tak, że dlaczego jeden chodzi na wesele, drugi na pogrzeby. No, na przykład stary kawaler woli chodzić na pogrzeby. Dlaczego? Pytają się go, dlaczego ty wolisz na pogrzeby niż na wesela? No bo słuchaj, bo tam na tym pogrzebie przynajmniej jedno głupie pytanie mnie omija, bo wszyscy się mnie pytają, a ty kiedy?
<laughs> No tak.
<laughs> Także tym się różni wesele od pogrzebu. W związku z tym nie. To było tak, że 10 lat mijało w 2017 roku. I wtedy rozpoczął się nam remont naszej siedziby. No i nie mogliśmy tego zrobić u siebie, w domu.
No trzeba było troszkę wyhamować, tak.
Trzeba było poczekać. I to trzeba było grać, ale jakby troszeczkę po kątach.
No właśnie.
Robiliśmy co mogliśmy, także w parku się robiło premierę, pamiętasz, także że robiło się cały czas coś, ale no już było pokrojonym takiej możliwości.
Tak, tak.
Natomiast pomysł nowego, jak gdyby drugiego wesela wziął się stąd, że po pierwsze 100 lat niepodległej Polski, 85 lat naszego miasteczka,
Niska, tak.
jubileusz dziesięciolecia naszego teatru.
Teatr.
No trzeba zrobić coś. I no, najbardziej odpowiednim, wydaje mi się, momentem było do zagrania wesela właśnie ten czas, bo to jest wizjonerska sztuka naszego, no wielkiego, powiedzmy sobie szczerze, poety, który jest uważany za tą czołówkę, prawda, naszej literatury, w ogóle naszego narodu. To była taka narodowa wręcz sprawa i co by nie powiedzieć, wizjonerska wielce, bo przecież za chwilę ta Polska była niepodległa, to dosłownie za chwilę, bo w 1900 roku wystawiono wesele, a w 18 już mieliśmy Polskę, czyli to wszystko składało się na ten no jakby geniusz autora Wyspiańskiego, który to wszystko tak ładnie przewidział, no i dlatego ten pomysł.
Tak, tak jest. I jesteśmy jeszcze wszyscy tutaj żywo pod wrażeniem premiera, no i kolejne spektakle grane również w różnych ośrodkach. I ja chcę do tej premiery nawiązać. No, zaszczycili nas znani aktorzy Alicja Jachiewicz, Stefan Schmidt i miałem okazję z panem Stefanem właśnie Schmidtem zamienić też parę słów na temat tego wesela. No i on powiedział, że jest pod dużym wrażeniem właśnie tego spektaklu i wyraził się tak, że utrzymać uwagę widzów przez 2 godziny bez przerwy to jest to duża sztuka, ale że właśnie reżyserowi tu się udało i powiedział tak, to duży sukces reżysera Marka Urbana, ale też i Wyspiańskiego.
Ale też i Wyspiańskiego.
<laughs> Tak dodał. <laughs> Tak.
Tak, to znaczy tak. Zacznę od tego, że przede wszystkim ja staram się realizować sztuki tak, jak autor napisał.
Tak, tak.
Nie zdziwiam, nie kombinuję za wiele, ze względu na to, że my nie jesteśmy teatrem jakimś awangardowym, jakimś zmieniającym. My nie gramy 364 Wesela w Nisku, bo jeżeli ktoś gra 364 przedstawienie Wesela w Warszawie, Krakowie, w Szczecinie, to być może musi szukać jakichś nowych form przekazu. Musi. My nie musimy niczego. Tym bardziej, że w takim ośrodku jak nasz, no wiadomo jest rzeczą, że takie rzeczy jak Wesele, jak Zemsta, jak odprawa posłów greckich, jak to ta klasyka, ona gdzieś tam koło każdego się prześliznęła, bo każdy do szkoły jakiejś chodził, prawda? I teraz jest tak, przychodzi taki widz na wesele czy na odprawę posłów greckich, on ma w głowie przygotowany obraz, tak jak go w szkole uczono, i on chce tego obrazu. To jest tak jak z piosenkami, najbardziej lubimy tę, którą dobrze znamy, prawda? I jak ja mu tu zacznę szukać, prawda, pokazywać, jaki to ja mądry jestem i wydziwiać, prawda, będziemy tak grać czy siak, owak, powiedzmy sobie szczerze, do wszystkiego trzeba mieć swoją publiczność.
Tak, tak.
A my ją mamy, co jest rzeczą niewątpliwą. Dowodem na to jest absolutnie ostatnie przedstawienie Wesela, które zagraliśmy dwa razy przy pełnej sali w Nisku i musimy grać trzeci raz, bo się ludzie pytają. Dla takiego miasteczka to jest sukces.
To jest sukces niewątpliwy. Tyle ludzi, przecież mamy salę na 200 przeszło osób i tyle jest, i co do jednego miejsca jest wykorzystana, czyli po prostu to, co robimy, ma sens, ludziom się podoba i jest potrzebne.
Tym bardziej, że właśnie widać tutaj też taką dużą rolę, można by powiedzieć, no, wychowawczą Teatru Kontynuacja, ze względu na to, że właśnie bardzo dużo młodzieży jest zaangażowanych w pracę kontynuacji, spełniają się jako aktorzy, grają na scenie, widać zapał, no i widać pewną łączność pokoleniową wy z panem Wieśkiem Kieżunem, prawda, tutaj już jako ci doświadczeni i młodzież, której jak gdyby wy też przekazujecie pewne swoje doświadczenia i to wspólne działanie, trzeba przyznać, przynosi efekt, ludziom się podoba, łączy pokolenia, tworzy kulturę, kontynuuje tradycję, więc chyba same plusy.
Ja myślę, że tu jeszcze muszę dodać, że to nie tylko teatr sam stricte tej łączności między tą młodzieżą, ale proszę sobie wziąć pod uwagę, że są, załóżmy, próby, są przerwy, są rozmowy między nami a tymi młodymi ludźmi.
No, tu jest więcej takich rzeczy, oczywiście. Tak, tak.
My wiele rzeczy się uczymy, to jest po prostu od nich, a oni od nas. No bo przypuśćmy o dzisiejszych czasach po prostu no, telefonu. Co zresztą słychać? No to my jesteśmy już, że tak powiem, no, nie w tym świecie. Oni są, oni się na tym znają, oni to robią codziennie. Ja powiem taką anegdotkę, no dykteryjkę, jakby to nie nazwać. Proszę sobie wyobrazić, że jedna z dziewcząt na próbie potrafiła, stojąc na scenie, mówiąc kwestię i czekała na, bo była w dialogu, czekała na odpowiedź, między jedną swoją kwestią a drugą potrafiła lewą ręką wysłać SMS-a do koleżanki, co jest dla mnie niepojęte, <laughs> żeby tak można było zrobić. Ale to są takie ciekawostki. Ci ludzie żyją w innym świecie, my musimy sobie z tego zdawać sprawę. A że to ogólnie jednak czemuś służy, to dowód na to ja mam właściwie codziennie. Bo na przykład, powiem taki przykład, gramy z młodymi ludźmi Śluby panieńskie. Gramy dwa razy Fredro, prawda, taki cykl teatralny. I jest premiera w parku. Przygotowujemy 250 krzeseł i okazuje się, że 70 osób siedzi na murawie. No to nikt mi nie powie, że to się ludziom nie podoba. Nikt mi nie powie, że ludzie tego nie chcą. Znaczy chcą się jednak oderwać od wielu innych rzeczy, od wielu innych form rozrywki, jakie dzisiaj jest, powiedzmy sobie szczerze, natłok rozrywki. Ja w ograniczonym stopniu oglądam telewizję.
Ale mam do tego człowieka w domu, moja żona, która namiętnie ogląda niektóre rzeczy. No i co najważniejsze, mam z tego duży zysk, ponieważ na każdym kanale gotują. I <laughs> dzięki temu jem teraz takie rzeczy, jakich w życiu bym sobie nie spodziewał się, ale jako wtręt to mówię. I teraz jest jakaś piosenkarka. To ja zawsze się żony pytam, kto to jest? Ona wszystko wie, bo ona to ogląda na bieżąco. Bo teraz, no, powiedzmy sobie szczerze, narobiło się tyle gwiazdek różnej maści. I teatralnych, i piosenkarskich, i jakichś innego rodzaju sztuk, że taki jest natłok, że człowiek musi trochę odpocząć. I wtedy ubiera kapotę i idzie do teatru jakiegoś w swoim miasteczku, czy to będzie w Nisku, czy w Stalowej Woli, czy w Biłgoraju, bo musi troszeczkę zmienić punkt widzenia, bo no nie da się cały czas patrzeć na zawróconych, odwróconych, nawiedzonych, no bo takie są te nasze dzisiejsze formy rozrywki. Oczywiście to są bardzo dobre rzeczy i tak dalej, no ale ta intensywność tego jest tak wielka, że ludzie chwilami nie dają sobie z tym rady.
A właśnie nic nie zastąpi kontaktu właśnie z żywą sztuką, kiedy się patrzy na odbiorcę, kiedy widzi się jego reakcję, kiedy odbiorca widzi żywego aktora, słucha instrumentalisty.
Tak.
To jest jednak zupełnie coś innego, jest to naturalne przeżycie i to jest wspaniałe.
Ale zupełnie co innego. No przecież gdyby na przykład płyta zastępowała koncert, to nikt by nie zarobił na koncertach 5 złotych. A wszyscy chcą koncertować, prawda?
No właśnie.
Piosenkarze, muzycy i tak dalej. Więc to wszystko jednak tak na żywo, że jak ja widzę, to ja się czuję nawet ważniejszy.
Tak, tak.
Jest coś takiego w człowieku. Ja jak poszedłem na przykład w Stanach Zjednoczonych na koncert Carlosa Santany, to mi się wydawało, że jestem najważniejszy w Nisku, bo nikt nie był na koncercie Santany.
<laughs> No proszę.
Na żywo, <laughs> prawda? Ale to takie coś jest w człowieku, więc to nie ma się co dziwić, że tak ludzie działają. A w dodatku, tak jak mówię, pęd życia powoduje, że od czasu do czasu trzeba sobie zahamować, usiąść spokojnie i coś zmienić. Coś oglądnąć innego, popatrzeć na coś innego. A między innymi teatr amatorski ma też to do siebie, że patrzę na sąsiada.
Na sąsiadkę, na córkę mojego kolegi, na syna mojego kolegi. To też ma swoje jakieś takie oddziaływanie na ducha danej okolicy, bo wtedy powstaje między nami taka więź tego naszego gniazda, tego naszego korzenia, jakby to powiedzieć. I później, jak mówię, na stare lata jednak wszyscy kombinują, żeby do tego korzenia wrócić, tu się pokazać, tu. Także takie mamy zasady i to ma swoje uzasadnienie, mało tego. Powoduje, że czujemy się razem jako niżaniacy, jako stalowiacy, jako biłgorajacy, czy jak tam byśmy to powiedzieli. Więc to jest też element takiego budowania wspólnoty, bo każda sztuka, jaka by nie była, czy to będzie taniec, czy to będą mażoretki, czy coś, no to ktoś tam występujący ma tatę, ma mamę, ma ciotkę, ma wujka i tak dalej. I koło tego to nie jest tylko 20 ludzi, które są w tym momencie na scenie, tylko jeszcze jest 120, które są tym zainteresowane bezpośrednio, prawda? Także mi się wydaje, że taka działalność jest bardzo potrzebna. Bardzo potrzebna ze względu na to, że no jednakowoż gusty, jakby to powiedzieć, niby mówi się, że z gustami się nie dyskutuje. Niestety, gusty się kształtuje też.
Tak jest.
Nie ma tak, że wszystko się samo zrobi. Nie zrobi się czarodziejska ręka wolnego rynku też wszystkiego nie załatwi. I tak samo czarodziejska ręka w sztuce niższego wszystkiego nie zapełni każdej dziurki. Dlaczego? Dlatego, że po prostu ludzie muszą też dostać wskazówkę. Tak jest w każdym życiu. Nie mamy się co tutaj napinać, bo popatrzmy na sprawę, no mówi ktoś na przykład, że mało ludzi młodych przychodzi do teatru. Może tak, ale musimy też wziąć pod uwagę, że jednak przychodzi jakaś grupa, część i tak dalej. W związku z tym starsi, może ci tak zwani powyżej 40-letni, oni inaczej to przyjmują. Ten teatr jest im w głowach, bo to była dla nich najważniejsza rzecz. Kiedyś nie było innej rozrywki, więc musimy to wiedzieć. No ale przecież czas robi swoje. Zobaczmy, że teatry wszędzie są pełne. To jest moda na teatr w ogóle w Polsce. Nie jest tak, że nagle teatr umarł, bo stał się inną rozrywką. Nie, wręcz przeciwnie. Ja myślę, że teatry kwitną w tej chwili u nas także, że miejmy nadzieję, że to się nie zmieni.
Także, Panie Marku, nawiązując do Pana słów i konkludując już pomału naszą rozmowę, rzeczywiście wypada chyba stwierdzić, że tą modę na teatr, o której Pan tutaj wspomniał i która jakby była takim mottem przewodnim naszej rozmowy, warto podtrzymywać, warto kontynuować, warto ludzi zachęcać, zapraszać, aby z tym teatrem mieli do czynienia, aby ten teatr oglądali, aby również kto ma chęć i czuje się na siłach w tym teatrze grał. I rzeczywiście no, w dalszym ciągu będzie to chyba wielka wartość niska, chluba niska dla publiczności, dla wszystkich ludzi, dla aktorów, dla okolicy. Chyba tak powinno być.
Ja myślę, że póki mi sił starczy i póki będę zdrowy, dopóki będę żył, to będę to kontynuował. Dziękuję bardzo.
I oby tak się działo. Dziękuję serdecznie, Panie Marku, za rozmowę. Dziękuję również całemu teatrowi.
To znaczy ja chcę od razu przeprosić, bo ja jestem jeden gaduła, może trochę za dużo gadam.
Tak? Nie, myślę, że wszyscy z przyjemnością posłuchają to, o czym żeśmy tutaj rozmawiali i zachęci ich na pewno ta rozmowa do tego, żeby właśnie z teatru korzystać.
Zapraszam wszystkich do teatru.
Właśnie zapraszamy, tym bardziej, że no NCK teraz jak gdyby otrzymał nowe życie. Jesteśmy w nowym budynku, zmodernizowanym, rozbudowanym, przebudowanym. Wspaniała scena, wspaniałe nowe możliwości, które również Teatr Kontynuacja już zaczyna odkrywać i ciągle się uczyć, więc myślę, że wiele tych rzeczy będzie można ciągle na bieżąco oglądać, widzieć.
Tak? Tak?
No dzięki wspólnemu wysiłkowi, także tego i Panu życzę, teatrowi, całemu środowisku tutaj właśnie aktorskiemu, niżańskiemu, kulturalnemu, no i wszystkim, którzy w sztukę są zaangażowani. Także dzięki serdeczne, Panie Marku, dzięki wszystkim. No i również zapraszamy Państwa, dziękujemy Państwu za obejrzenie naszej dzisiejszej rozmowy i zachęcamy do oglądania kolejnych programów na kanale Naszczas24.pl w telewizji Naszego Czasu. Zapraszamy do subskrybowania kanału Naszczas24.pl. Do widzenia Państwu, do zobaczenia wszystkim, wszystkiego dobrego.